Zadanie siedemnaste, matura dwa tysiące dziewiętnaście, poziom podstawowy, czerwiec. W układzie współrzędnych na płaszczyźnie dany jest odcinek A B o końcach w punktach. Rysujemy sobie ten układ współrzędnych. W takim razie tu jest x, tu jest y, A jest gdzieś tutaj, on ma siedem i cztery i to jest A. B będzie załóżmy tutaj, czyli jest sobie B i to będzie, co to będzie? jedenaście i dwanaście. To jest nasz A B. Hop, ale ładny rysunek. Eee, punkt S leży wewnątrz odcinka A B oraz A S to jest trzykrotność B S-a. Czyli B S jest raczej taki krótki. I tu jest X, a to jest trzy X. Czyli wychodzi na to, że A B to są cztery X. Czyli można by było to podzielić na równe cztery odcinki i one by były tak technicznie, powiem wam, tak i tak. Gdzie ten, to znaczy go takim mniejszym kółeczkiem, jest środkiem. W takim razie wychodzi na to, że S leży no, w odległości jednej czwartej od B. Więc można by było policzyć współrzędne środka i później współrzędne środka tego B E, bo tu jest E. <laughs> W takim razie lecimy. Współrzędne środka E, punktu E, to będzie tak jedenaście plus siedem na dwa, tu mówimy o x od E, no to to jest osiemnaście na dwa, to to jest dziewięć, a y od E to będzie cztery plus dwanaście też na dwa, to to jest szesnaście i to jest osiem, ale to jest nasze E. No to teraz obliczymy sobie współrzędne x S i to jest środek między E a B, czyli x E to jest dziewięć plus jedenaście na dwa, to to jest dwadzieścia na dwa, czyli to jest dziesięć, a Y S, rzecz jasna, no to będzie Y E, czyli osiem, to jest równa się, rzecz jasna, osiem plus jeszcze dwanaście, bo Y B to to będzie na dwa, czyli tutaj też mamy dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia na dwa to jest dziesięć. I to jest odpowiedź w takim razie C.